Cześć! Miałem już dość brudnych wylotów i postanowiłem je w końcu wyczyścić. Do tego akurat miałem też czyszczenie filtra w małym akwarium trzydziestolitrowym. Jak wiecie, takie rzeczy najłatwiej się czyści zalewając po prostu to acze, czyli takim wybielaczem, troszkę i w-, z wodą to mieszamy i po prostu to się moczy, później po prostu to łatwo schodzi taką szczoteczką bądź takim wycioreksem. I widzicie, że takie czyszczenie to no, jest rzadko w takim akwarium, ale jest potrzebne. Od razu węże też trzeba przeczyścić, bo już ciśnienie było słabe. I jak to zawsze wychodzi, wszędzie się woda chlapie. Ale polecam mieć taki wycioreks. Wycior, wycioreks? Wycior marki Wycioreks. Bardzo przydatna rzecz, choćby do czyszczenia węży i różnych takich siakich. Jak widzicie, jestem dosyć zadowolony z tego kubełka. Bardzo ładnie czyści i klaruje wodę, dużo ceramiki tam wchodzi, która już też swoją drogą była zabrudzona. Postanowiłem ją wypłukać pod bieżącą wodą. Nie boję się o biologię w tym akwarium, gdyż tam jest dużo też roślin i dużo tych bakterii jest na tych roślinach i na szybach, i w podłożu, więc nie ma też co popadać w paranoję. Woda z kranu nie zniszczy aż tak akwarium. Przynajmniej ja się nie boję. Wy możecie robić to jak chcecie. Zaleca się zazwyczaj, żeby to robić pod wodą z akwarium, czyszczenie ceramiki. Z gąbkami też się nie cyrkotoliłem i po prostu, po prostu też je wymęczyłem pod bieżącą wodą. Tu już sobie troszeczkę mi się śpieszyło, więc sobie pomogłem wycioreksem w czyszczeniu tych rurek. Nie czekałem, aż to wszystko puści samo. Wiecie jak to jest. Praca, dom, dzieci, więc nie ma czasu dosłownie. To jest mój taki sposób ekstra. Napełniam sobie ten wąż wlotowy do filtra, przez co grawitacyjnie nic nie trzeba ciągnąć, zasysać, samo wszystko pójdzie i samo się odpowietrzy. Piękna sprawa. Jak widzicie, akwaria już czyściutkie. Tutaj dyfuzory C O dwa też już czyste. Tutaj troszeczkę te grube są bąbelki, będę musiał się zastanowić, jaki inny dyfuzor wypróbować. Możecie w komentarzach y, dać mi rady, jak, co wy byście mi polecili jako dyfuzor do takiego małego akwarium. Czy kostka z lipy, czy cokolwiek. <laughs> Dziękuję bardzo, że wytrzymaliście tak długo. Spójrzcie, przycinka też się y, tutaj szykuje niedługo. Myślę, że może zrobić jakieś shorty albo odcineczek o przycince dla tych, którzy nie wiedzą jak. Dzięki, do zobaczenia, cześć!